Witajcie, z tej strony Rex Kosmosu i dzisiaj zaczynamy sobie pewną serię, gdzie będziemy omawiać różne zwierzęta, które już niestety nie żyją, lecz żyły na tej ziemi. Na pierwszy ogień bierzemy tyranotytana. Tyranotytan został opisany bardzo niedawno, bo w 2005 roku przez Fernando Novasa odkryto dużo skamieniałości tego teropoda. To i tak wiemy o nim mało. Jego nazwa oznacza olbrzymi tyran z Chubut. Był on bardzo spokrewniony z giganotozaurem i z mapuzaurem. Za identyfikację tyranotytana w rodzinie karcharodontozaurów posłużył jego ząb. Analiza kręgów wykazała, że może tyranotytan posiadał wyrostki kostne na plecach, lecz nie ma na to dowodów, gdyż się one nie zachowały. Szczątki zostały odnalezione w Argentynie, w prowincji Chubut. Długość tego gada to 15,5 metra, wysokość 8 metrów, masa 6 ton. Żył on 100 milionów lat temu w kredzie w Mezozoiku. Mam nadzieję, że film Wam się spodobał. Jeżeli są tutaj jakieś elementy, które nie zgadzają się z prawdą, napiszcie koniecznie w komentarzu. Do usłyszenia. Trzymajcie się. Ja byłem Rex Kosmosu.